Dużo osób mówi, że ma po tysiąc trzysta, czterysta, co pan by im radził?
Za mało pracowali, <laughs> ale obijali się przez całe swoje życie. Trzeba pracować, składkę <laughs> zaciskać zęby, odprowadzić.
Nie, nie lepiej co miesiąc, żeby było?
<clears throat> Oczywiście.
trzysta, wolałby pan tak, trzysta złotych co miesiąc niż raz w roku?
No nie wiem, ile logicznie podnieść emerytury, jeśli na to są środki i koniec.
Na czterysta, no nie, nie wiem. Stałą.
I wtedy <laughs> można liczyć sobie.
Wtedy nie musi być dodatkowych nawet, tak?
Większość społeczeństwa umie liczyć.
Umiem.
I sobie zaplanuje, wydatkuje. A tak to jest. Fiu, fiu, z lotu ptaka, nie wiadomo skąd.
Dużo osób mówi, że ma po tysiąc trzysta, czterysta, co pan by im radził? Że małe emerytury mają.
Pewnie, że mają, ale
I sam czynsz na przykład sześćset, siedemset, ja z czego miałem żyć?
proszę pana, yy, w znakomitej większości to jest wina tych, którzy takie mają yy, emerytury, bo po prostu przez za mało pracowali, <laughs> ale obijali się przez całe swoje życie.
Gdzie jedzenie, gdzie leczy. Czyli, czyli za mało pracowali, tak?
No.
Ktoś się obijał, nie można narzekać teraz. Musi sobie jakoś dorabiać, tak?
No musimy społeczeństwo nauczyć, że trzeba pracować, składkę <laughs> zaciskać zęby, odprowadzać, a jak nie, no to kto nie chce odprowadzać, to niech
Takie jest, jest pytanie do internetu.
Czy co?
Czy jest drogo dla pani? Czy zdrożało coś?
Nie zdrożało, wie pani, tak było i tak jest.
Czy pani dobrze się żyje teraz, tak?
Dobrze mi się żyje. Za komuny się źle żyło.
Czy pani teraz lepiej ma niż za komuny?
No pewno.
A jak było za komuny? Z pracą, z jedzeniem, z, z pieniędzmi?
No, praca, praca była, wie pan, ale w ogóle, wie pan, dzieci nie miały, wie pan, dodatków żadnych, bo nic nie było.
Dodatków? Czy pani popiera to osiemset plus teraz? Czy pięćset plus, tak?
No pewno. Popieram wszystko, bo wie pan, jak ten Tusk wejdzie, to nie daj.
Ma jakieś szanse Tusk, czy nie bardzo? Tak, wejdzie do tego Sejmu, rządu.
A no to wie pan, no niech wej, to znowu Niemcom posprzedaje, no nie. Ja to pamiętam, wie pan, to już po...
Jak się pani żyło za Tuska?
Proszę?
Jak się pani żyło za poprzedniego rządu? Za Platformę? Waloryzacja, ile, ile emerytury?
No to ja pracowałam kiedyś, no nie, pracę za Tuska niech on
A, pracowała pani jeszcze. Nie no, ale osiem lat temu, za Tuska mówię. A PiS jak sobie radzi dla pani?
radzi sobie, no to i wie pan, no ja to tak nie jestem po prostu, żebym pieniędzy nie miała, bo jakbym bie, pieniądze mam, zawsze na wszystko, co mi potrzeba, to sobie.
Te trzynastki pomogły coś? Ale... A musi pani oszczędzać, czy... Nie, pani też... A skromnie pani żyje, czy, czy rozrzutnie?
Nie, nieskromnie, wie pan, je, mieszkam sama, mąż zmarł już siódmy rok.
Rozumiem.
Z tego, no córka we Wiedniu mieszka trzydzieści sześć lat.
Ale pani sobie jakoś radzi, tak? Zadowolona.
Jeździłam kiedyś do Wiednia, więcej we Wiedniu byłam jak w Ostrowcu. No teraz, a no we Wiedniu, tam była czternastka, trzynastka, wciąż we, w Austrii, wie pan, ludzie na święta wyjeżdżały, no nie, bo ja to pamiętam wszystko, no bo córka teraz to dom ma piękny.
Czy pani ma porównanie, jak jest za granicą? W Wiedniu, w Austrii, tak? Ale zmieniłaby pani coś, nie wiem, służbę zdrowia na przykład, dużo ludzie narzekają, jest coś do zmiany?
Ja nic nie narzekam na nic.
Pani pozytywnie podchodzi do świata.
Bo ja